Witam ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dawno na moim kanale nie było przepisu na chleb. Cały czas chleb piekłem z tych przepisów, które są na kanale. Troszeczkę takiego, wiecie, kombinowania. Kombinowałem sobie, aż w końcu mam taki przepisik, powiem, że idealny. Kto chętny, zapraszam. Słuchajcie, chleb zaczynam od podgrzania sobie produktów płynnych, czyli woda. Woda w ilości 1,5 szklanki. Przypominam, szklanka, pojemność 250 ml. I do tego jedna szklanka maślanki. I to wszystko podgrzewamy delikatnie, oczywiście nie gotujemy. Temperatura tego płynu ma być około 35 stopni. Kto nie ma termometra, no musi to jakoś spróbować. No wiadomo, to może być tylko letnie. W żadnym wypadku nie może się to gotować, ponieważ nic nam z tego nie wyjdzie. Maślankę z wodą mam podgrzaną. Teraz miseczka, drożdże. Drożdże w ilości 50 gram. Ktoś pewnie powie, że za dużo. Może sobie dodać mniej, ale czy to się uda, czy się nie uda, to już naprawdę tego nie wiem. Ja nie będę z tym dyskutował, to jest <clears throat> moja taka, wiecie, taki mój przepis. Ja z tego robię i po prostu taki wam podaję. A wy czy tak zrobicie, czy nie, no to już zależy od was. Do tych drożdży dolewam troszeczkę tej maślanki z wodą. Jak widzicie, nie dodaję tutaj żadnego cukru. Teraz delikatnie to rozmieszać, tak żeby te drożdże się rozpuściły. I odstawmy to sobie w jakieś w miarę ciepłe miejsce na około 15-20 minut. Słuchajcie, w jednym momencie coś tam poszło nie tak. Myślałem, że się nagrywa, ale się nie nagrywało. Dolałem drożdże do pozostałego płynu. Teraz działamy dalej. Miska, sitko i mąka. Mąka w ilości pół kilograma. Mąka pszenna. I oczywiście trzeba przesiać, jak do każdego wypieku. I do tego jedna szklanka mąki żytniej, razowej.
Wiecie, po prostu taka mąka do wypieku chleba. Mąka razowa do wypieku chleba. Tak więc mąka ogarnięta. Do tego jedna łyżka siemia lnianego. Możemy sobie dodać więcej. To w niczym nie przeszkadza. I jedna łyżka słonecznika. Miałem gdzieś łyżeczkę, zginęła. I do tego jedna łyżeczka soli. Teraz przelewam ten płyn. No i oczywiście trzeba to wyrobić. Troszeczkę niestety trzeba się pobrudzić, ale to nic. Chlebek naprawdę wyjdzie wspaniały, fantastyczny. I oczywiście nie będzie to jakaś gęsta konsystencja, tylko takie w miarę rzadkie. Tak więc ja Was już tym nie będę zanudzał. Wyrobię i pokażę, co dalej. Słuchajcie, teraz dwie foremki. U mnie jedna troszeczkę mniejsza, jedna większa, ale to nie ma żadnego znaczenia. Odrobina masła. Wysmaruję te formy. Oczywiście lepszy tutaj by był smalec, no ale muszę przyznać, że mi brakło. No i niestety muszę zastąpić to masłem. <clears throat> Ale masło też jest ok. Także nie ma się tutaj za bardzo czym przejmować. O to chodzi, żeby to ciasto za bardzo nie przywarło. Później fajnie nam wyskoczy z tej foremki chlebek. Także posmarowana forma. I co? Można przelewać ciasto. Podzielę to sobie na te dwie formy.
Słuchajcie, przeleję, przełożę do tych foremek i odczekam jeszcze około 10-15 minut. Niech to ciasto delikatnie podrośnie. I wtedy powiem, w jakiej temperaturze pieczemy i przez jak długo. Ciasto mam przełożone i tak jak mówiłem, odstawiamy, przykrywamy i odstawiamy na około 10-15 minut. Słuchajcie, coś z tym nagrywaniem naprawdę dzisiaj się dzieje. Myślałem, że nagrywa się, znowu się nie nagrywało. Tak więc, słuchajcie, chlebek ładnie wyrósł. Posmarowałem delikatnie, delikatnie wodą i posypuję. Tu już mam posypane, ale jeszcze mogę dosypać sobie ziarnami słonecznika. Słuchajcie, jeśli chodzi o pieczenie, piekę w temperaturze 170 stopni, możemy piec w temperaturze 180 stopni przez godzinkę czasu, no ale oczywiście kontrolujmy to, czy nam się nic nie przypieka, bo wiecie, z tymi piekarnikami różnie bywa. Także teraz na godzinę czasu do piekarnika. Jeszcze dodam, że wkładam do zimnego piekarnika i od czasu nagrzania się piekarnika wtedy liczę czas. Tak więc słuchajcie, chlebek mam gotowy, naprawdę pachnie nieziemsko, coś fantastycznego. Teraz rozkroję delikatnie, chleb ostygł, nie zupełnie, ale już ciężko wytrzymać. Także masełko, pomidorek i będę jadł. Zobaczcie, jaki delikatny, fantastyczny w smaku. Na pewno fantastyczny w smaku. Chrupiąca skórka. No coś fantastycznego. Słuchajcie, jeśli Wam się to podobało, jeśli przepis Wam się spodobał, działajcie, zachęcam do upieczenia swojego chlebka. Życzę udanych wypieków i do następnego.